24 października ubiegłego roku podpisaliśmy umowę na realizację dużego przedsięwzięcia drogowego. Jest to droga o nawierzchni asfaltowej łącząca Strzelno, Łebcz, Dane, dochodząca do samego Swarzewa o długości 4,6 km. Zadanie ma być zakończone w tym roku w listopadzie. Całkowity koszt tego zadania to 15 119 000 złotych. Dofinansowanie z rządowego programu dróg samorządowych wyniosło 4 634 000 złotych. Dzisiaj jesteśmy już na pierwszym odcinku drogi, która została wykonana ze Strzelna do miejscowości Łebcz, do skrzyżowania prawie z ulicą doktora Oetkera w Łebczu. To jest pierwszy odcinek i czekamy na kolejne zadania, które są w trakcie realizacji. Głównym wykonawcą tego zadania jest firma Kruszywo z Ludzina.